Hej, cześć, was z tej strony, to jest pierwszy odcinek z gry Soma na moim kanale, kochani. Wiem, że prosiliście, wiem, że czekaliście, pisaliście do mnie, jestem podekscytowany, że w końcu będę mógł spuścić worę. Jezu, już nie mogłem się tego momentu doczekać. Grę mamy po polsku, więc będziemy wszystko rozumieć, będzie genialnie, będzie fajnie. Jedyne, co nam teraz pozostaje, to zacząć tą grę i grać i się bać, i płakać ze strachu, i sikać ze strachu, i czytać kartki, wszystko inne. Jezu, będzie masakra, ale <laughs> to spuszczenie wody, Jezu, to jest po prostu niesamowite. Dobra. Rzeczywistością jest to, co nie znika, kiedy przestajesz w to wierzyć. Okej, teraz będzie filmik, więc obejrzyjcie sobie, ja też sobie obejrzę.
Are you okay, Simon? I think you're bleeding.
Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident.
Here, take this.
No, that's for later, for the scan.
It's green.
Ashley, I need to tell you something.
Simon, please don't make this weird.
No, it's not like that. Why now?
Who's David Munshi?
Why is there never enough time?
For what?
Ah,
Wow! Zaczęło się!
Christ.
Chryste! Chryste Bogu! Z przedmiotami możesz interaktować, dobra, mamy.
Yeah, I'm up.
Wow!
Hi, Simon Jarrett?
Yeah, that's me.
My name is David Munshi. We spoke earlier.
The brain scan, I remember.
Are you all right?
Yeah, just a bad dream. Are we still on for today?
Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages.
Don't worry, I got it somewhere.
Okay, great. Well, see you in a couple of hours then.
Okay, see you soon.
Okej, czyli nasz bohater ma jakieś problemy z mózgiem po jakimś chyba wypadku albo po czymś tam i zmierzamy na tomografię. Musimy wypić płyn, który gdzieś tutaj pewnie w domu leży. Wow, ładna grafika, naprawdę genialna grafika, możemy wszystko aktywować.
Hey Simon, it's Jesse.
O!
You working this weekend or what?
Cześć Jesse!
I knew there was something you were doing. Was it this weekend or next?
To jest następny.
Anywho, just shoot me a mail or something. Love you, miss you, mean it.
End of messages.
O, Mapping Minds.
I swear, that guy has the memory of a goldfish.
Ten gość ma pamięć złotej rybki, dobra.
I even sent an email to remind him, didn't I?
Wow. Okej. Dziwne. Aha, dobra, wszystko mam napisane. Powszechne uznanie. Okej, dobra, to jest po prostu opis książki tego, co tutaj mamy. No dobra, to nie chcemy tego w sumie jakby nie patrzeć czytać. O, do komputera. A możemy... Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Where did I put the tracer fluid?
Come on, radioactive tracer fluid, where are you?
Aha, bo ja muszę szukać czegoś tam, dobra, nieważne. Co to jest? Możesz obejrzeć somę za pomocą myszki. Wow! Genialne, dobra! Wow! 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 <laughs> Dobra, nie, to tak nie powinno być. Dobra, nieważne, to jest pasta. Tu mamy koszyk jakiś, nie chcemy koszyka. Poczekaj, co to jest? Wow! Tu też możemy wejść.
I don't want to keep the doctor waiting. I'll shower when I get back.
Wezmę prysznic, kurde, pani. O, światło mogę nawet zapalić, popatrzcie. Dobra, poczekajcie. Tu mam jakąś kartkę. Co to jest? Okej, dobra, nie wiem, nie widziałem, że tam coś było napisane. O, co to jest? Jakieś coś fajnego chyba. O! Toronto! Rozproszona przez swoje dzieci kobieta przejechała na czerwonym świetle, powodując wypadek na skrzyżowaniu. O, to chyba właśnie o tym jest, tak. Matka oraz jej dzieci doznały jedynie lekkich obrażeń. Drugi uczestnik kolizji nie miał tyle szczęścia. Masywny SUV uderzył w bok jego samochodem. W wyniku zdarzenia śmierć poniosła pasażerka auta, Ashley Hall, 23. Rozległe obrażenia wewnętrzne spowodowały, że jej płuca wypełniły się krwią, co uniemożliwiło oddychanie. Kobieta zmarła, zanim na miejsce dojechała karetka. Jej przyjaciel i kierowca Simon Jarrett przeżył, jednak stwierdzono u niego trwałe uszkodzenia mózgu. Okej, więc to jest dokładnie to. Dany kierowca SUV-a został Dane kierowcy SUV-a zostały utajnione. Kobieta twierdzi, że wypadku nie dało się uniknąć. Okej, czyli wypadku nie dało się uniknąć, dobra. Tu jest jakieś coś jeszcze. No niestety nie mogę przeczytać, bo jest ciemno jak w dupie. Muszę chyba odsłonić żaluzję. O, właśnie, dobra.
Summer's coming.
<laughs> Mogę to zrobić wcześniej.
Hope it's a good one.
<laughs> Od razu lepiej. Oktober coś tam, 7:12. Okej, dobra, tutaj jakieś coś tam jest. Tutaj coś jeszcze jest. Dr Erin Peak. A to jest ten, to jest właśnie do lekarza chyba skierowanie, tak mi się wydaje. Tu mamy jeszcze światło. Tu mamy jakieś, wow, jakie ładne nogi. Mamy takie nogi? No nie mamy nóg, kurczę, dobra, to nieważne. Co to? Jak to się Aha, R. Dobra, to jest śmietnik, dobra. Co my tu mamy? Dziękuję raz jeszcze za przystąpienie do naszych badań. Skanowanie przeprowadzone zostanie w laboratorium PIS w Toronto, ale z uwagi na fakt, iż jesteśmy tam tylko gośćmi, nie możemy umówić się na stałą godzinę. Spróbuję zaplanować skanowanie na sobotę. Odezwę się do pana, kiedy tylko otrzymam potwierdzenie. Z uszanowaniem Dawid Musi. Nowe leki. Szanowny panie Jarrett, cieszymy się, bóle głowy dokuczają panu... Co? Cieszę się, że bóle głowy dokuczają panu dużo rzadziej. Aha, dobra, ostatnie badania wykazały, że pański mózg powoli się regeneruje, jednak wciąż jest zbyt wcześnie, by stwierdzić, jak dostosuje się on do uszkodzeń. Krwawienie będzie występować przez przynajmniej kilka miesięcy, dlatego ważne będą regularne wizyty w szpitalu. Bla, bla, dobra, krwawienie, dobra, okej.
Wysłaliśmy receptę. Yeah, Jess! Ponieważ najpierw, najpewniej już nie pamiętaj.
Oh, I forgot to hit send.
O, nie wysłałem, dobra, nie pamiętasz. Przypominam ci, że jutro mamy wizytę u lekarza, dlatego nie będę mógł pojawić się w pracy. Musisz więc przyjść na czas, żeby otworzyć sklep, rozpakuj kartony za ladą. Coraz trudniej jest się tam poruszać, nie wiem też, czy wiesz, ale książki sprzedają się lepiej, kiedy wystawiają się na półkach, co pozwala klientom je chociaż zobaczyć. Powodzenia, przyda ci się, dobra, wyślij. Tak chciałem wysłać. Wolna sobota, dobra, to już wysłaliśmy, dobra.
Better late than never.
A nie, nie, nie. Jak się stąd wychodzi? Tutaj. Nie, tutaj. Jak się z tego wychodzi, kuźwa? A, premski mysz, dobra, nieważne, okej.
There it is.
O, jest, dobra, mamy to. By użyć ze znalezionego przedmiotu, wciśnij, aby użyć je widoczne na ekranie. Okej, dobra, czyli możemy to teraz wypić, tak? Dobra, okej. Dobra, pięknie, wypił to. Subcio dupcio.
Feels like milk, but the taste, it's like sucking on a penny.
Okidoki. Okej, poczekajcie, co my tutaj mamy? Mamy lodówkę.
Nothing but fast food. Should buy something healthier on my way home.
Nie wypadła pizza. Posprzątamy trochę później, ale to później najwyżej, no. Trzeba trochę wywalić z lodówki, dobra. A może ja zamknę, bo się energia marnuje. Okej, dobra. Okej, poczekajcie, co my tu jeszcze coś mamy ciekawego? Możemy coś otworzyć ciekawego? Tutaj nie mamy. Raczej nie ma co się przebierać, bo raczej nie da się przebierać. Tu jest jakaś linijka w środku, więc raczej nic ciekawego. Coś jeszcze nam zostało tutaj do zobaczenia? Jakieś zdjęcie, dobra. Kolejne zdjęcie, kolejny aparat mamy. O, dobra, oj, sorry, popsułem ci aparat. Dobra, w takim razie chyba możemy wyjść już na zewnątrz, tak mi się wydaje, no bo w sumie tutaj nie mamy dużo do roboty. O, mamy jeszcze jakiś list, poczekajcie. Od kogoś tam. Mogę go jakoś otworzyć? Czy raczej nie ma szans? Raczej nie ma szans. Dobra, w takim razie nieważne. Nie mogę założyć też ubrań, więc możemy wyjść po prostu. Okej, bardzo fajnie się póki co gra zapowiada, bardzo przyjemnie, ładna grafika, ładne jest wszystko ogólnie. Bardzo podoba mi się, po prostu mi się podoba i tyle. O, jesteśmy w metrze, proszę bardzo. No, o, mamy teraz nogi, urosły nam nogi, dobra, spoko. Panie pijaku, czy mógłbyś podać mi tą... Nieważne, nie podawaj nic. Osgor. Osgory. Osgar. Wow, jaka ładna pani, słuchajcie. Wysiadamy? O, Jessie do mnie dzwoni, księgarnia. No odbierz, odbierz.
Jesse.
Hey, Simon, I got your email.
Jessie?
Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered.
Okej. Dziękuję.
Thanks. I should be able to come to the store after the scan.
Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out.
Maddie from SNL?
I guess you didn't hear? He's coming in full time, working the comic section.
Wow.
That's Ashley's job.
Mamy nowego pracownika.
Yeah, well,
Okej, nieważne.
you know.
Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back.
Well, good luck.
O.
Hope they find a way to reverse the whole dying thing.
Ale spokojnie, ja nie umrę.
Dying thing? You're the worst support ever.
Co ty?
<laughs> What should I say?
I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone.
Over and out, buddy.
Podoba mi się udźwiękowienie gry. Naprawdę, jest fajnie. Jest bardzo fajnie. Bardzo fajne. Podoba mi się. Naprawdę cholernie mi się podoba. Fajnie, fajnie, fajnie grają aktorzy, w sensie.
No dobra, co my teraz będziemy mogli sami chodzić w tym szpitalu, czy może... Czy jak to będzie wyglądało? To jest moje pytanie, bo w sumie nie wiem. Okej, jesteśmy w szpitalu. Okidoki, trochę jakby wygląda trochę... To jest szpital?
Hello? Dr. Munshi?
Trochę nawiedzenie wygląda, znaczy jak nawiedzony, taki bardzo nawiedzony, okej.
Where is everyone? Thought this place would be busy.
No właśnie. Okej, ja jeszcze kodu nie mam, więc nie mogę tutaj pójść, ale pewnie kod będzie tutaj w którymś miejscu, na kartce, tutaj może. Paul, gdzie jesteś? Mamy kilka godzin, skontaktowałem się z Simonem Jarrettem, czas brać się do roboty. Widziałem twojego laptopa w recepcji, jesteś już na miejscu, zadzwoń do mnie jak najszybciej. Okej, szykuj się. Rozmawiałem z jakiś kod może? W tym tygodniu zamówiłem skaner na jutrzejszy poranek i znowu w piątek. To niedługo, ale przynajmniej udostępnimy naszą pozwolenie, które będziemy mogli używać jako tymczasowe biuro. Aha, czyli to jest jakieś tymczasowe biuro, ale poczekajcie, ja bym chciał... Nie, prawym przyciskiem myszy, no tak. Ja bym chciał jakiś kod do drzwi, jestem pewien, że gdzieś tu może być. A raczej jestem pewien tego na 100 miliardów procentów. Gdzieś... Okej, o Jezu, jak mi się zaczęło ciąć. Dobra, nieważne, taki mały lag, ale to nic, to nic, to nic. To nic, naprawdę to nic, dobra. Tu mam jakiś obraz. A może drzwi są otwarte, tylko ja po prostu nie myślę i nie pociągnąłem za klamkę. Tak by to miało w sumie, jakby nie patrzeć, sens.
This is the place, right? It must be.
O, właśnie, dobra. Kod.
Let's just call Munshi real quick. Great. Got his phone turned off. That's okay. I can figure this out.
Okej. Dobra, to jest naprawdę bez sensu, tak wam szczerze muszę powiedzieć. 2501, dobra, mamy kod. 2501. 2501. Dobra, mamy to, kochani. Idziemy do środka. Shift, aby biec. Okidoki, czyli możemy biegać, spoko. James G, jak nazywa się? Jesse G, tak? Jesse? James, nie James, dobra. Okej, tego nie możemy niestety otworzyć. Nie możemy otworzyć apteczki, trochę szkoda, jakby nie patrzeć. Okej, czyli mniej więcej tutaj mieliśmy chyba dojść, tak mi się bynajmniej wydaje. Tu jest właśnie chyba ten skaner mózgu, ale niestety nie mamy żadnej latarki. A, mamy światło, poczekajcie, mamy światło. I poczekajcie jeszcze, dajcie mi chwilę. Stevie All Day, dobra, to jest... Wow. No to jest raczej do skanera mózgu, tak mi się bynajmniej wydaje. Tak by to wyglądało. No zobaczymy jeszcze te drzwi, czy są otwarte? Są otwarte, dobra. O, jest, dobra, mamy pana, dobra, znaleźliśmy.
Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right?
Dr. Munshi?
Well, it's just Mr. Munshi, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now.
Is this part of your thesis work?
Yeah, it's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid?
Yes. Yes, I did.
Great. Well, we can start whenever you're ready.
Poczekaj, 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 panie, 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 bo ja tu się trochę denerwuję przed tym, co ty chcesz mi zrobić, bo to w sumie jest jakiś eksperyment. Powiedziałeś, że nie jesteś doktorem, więc to mi daje dużo do myślenia, jakby nie patrzeć, ale... Poczekajcie, ja mogę...
So, what exactly are we doing?
No właśnie, co dokładnie robimy, no? Dokładnie.
We're going to do a scan of your brain. Then we build a computer model of it and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized. In short, develop the perfect treatment for your condition.
Wow.
So it's not just a study, this will actually help me.
I should hope so. <laughs> Otherwise, this would be a huge waste of time. <laughs>
To raczej będzie waste of time, ale dobra, no zobaczymy, no powiedzmy, że jestem gotowy. No mają zrobić idealny program leczenia mojego mózgu, no... Czy mi to wyjdzie jakoś, czy nie? Oto jest pytanie, wow. Wchodzimy do Animusa. Wchodzimy do Animusa, kochani, będziemy jechać asasynem. No po prostu amazing, ja jestem zadowolony w trzy dupy, naprawdę. O, jednak nie.
All right, let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct?
Right.
Simon Jarrett, dobra, nazywam się Simon Jarrett, dobra.
Canada, David Munshi. Born 1988, July 16th.
Right.
Flat neurograph, version 6. Good. All files in order.
Will this hurt?
It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken.
Indians thought cameras would steal their souls.
Is that so? Well, let's hope they're wrong. <laughs> Ready? Say cheese.
I tu zaczyna się chyba cała przygoda, tak mi się bynajmniej wydaje. To miało sens. No i dobra, to w sumie wiecie co, to będzie pierwszy odcinek.
What happened?
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie w górę. Jeżeli nie, to też zostawcie w górę i komentarz. I dokończymy to sobie w następnym odcinku. Jeżeli będzie wam się podobało, to ja to będę nagrywał.
Hello?
Jeżeli wam się nie będzie podobało, to jak ja prowadzę tą serię, no to wtedy nie będę nagrywał.
Mr. Munshi?
Proste chyba, prawda? O, trzymajcie się, pa, pa, pa i widzimy się już niedługo. Pa.
Did something go wrong?